Hej, witam na kanale Wiki Game. Dziś będziemy nagrywać Movie Star Planet, dokładnie. <laughs> A więc ktoś ma tutaj nowe konto. Fajnie. Yy, no i, no i, no i. Nie wiem, czy ostatnio skończyłam wtedy mówić, czy nie. Aha, no bo wcześniej mówiłam, że tam takie te... Że... Hej YouTube. Pozdrowimy ją. Ojej, poz... I jeszcze jedną. <laughs> No i wcześniej mówiłam, że, ta, że rzadko kiedy będę dawać te prezenty z listy życzeń, ponieważ jak ja mam ciągle tworzyć co chwilę konta, żeby wam dawać te prezenty z listy życzeń, to ja tak naprawdę nie nadążam. Więc nie zawsze mogę wam dawać prezenty z listy życzeń, a że jak wchodzę na Movie Star Planet, to że mam, yy, tak jak mówiłam tutaj w tym artbooku, mm, tu, te o wiadomościach, że nie jestem, nie jestem zawsze w stanie na odpisywanie tam wszystkich wiadomości, bo jak wchodzę, to że, e, to, że nie zawsze e, mogę odpisywać. Zawsze mam minimum, no zawsze mam jakieś nieprzeczytane wiadomości. No, to tyle. A i tak. Yy, skoro może sobie zmienię animację? Chociaż nie, niedawno ją zmieniłam. Yy, no i sprawdzimy jeszcze sobie tutaj. No jest prezent. Szkoda, że nie dawał hajsu. W ogóle ten motyw, co teraz jest, to mi się nie podoba. Jakiś taki, że z zerwaniem. Tutaj na przykład, że pęknięte serduszko. Masakra.
Mm. No i, no i... No i znowu mi się to pokazało. To dziwne coś. No, usunęło się. czterdzieści dwa tysiące do następnego levela. Mam nadzieję, że mi będziecie pomagać. Powolki za pokój. Czyli, że już mam sto jeden. Tylko nie wiem, czy mi się to tutaj pokaże. No, nie pokazało się. Ale chyba mamy sto jeden mm, lowków na pokoju. Masakra, jak to mi się trochę wolno ładuje. Tutaj to będę musiała zmienić na pewno. Tutaj będę musiała na pewno zmienić podłogę. A tutaj tapetę. Hmm, hmm, hmm. Albo zróbmy to teraz. No i właśnie skoro mamy zmieniać, to właśnie tam chyba na niemieckim U S A Planet zmieniłam sobie na taki ładny kolor tych ścian w kuchni, chociaż że nie aż tak ładny, bo ty w ogóle nie masz takich ładnych kolorów. I myślę, że tutaj parę rzeczy zmienię. W ogóle ściągnę stąd, bo ta kuchnia trochę mnie obrzydza, szczególnie mm, jakbyśmy mieli podzielić to na połowy, to tak. Na przykład, nie, sorry, to się nie, to się nie liczy. E, no to ta połowa niezbyt mi się podoba. Ta druga jest nawet, ta druga mi się nawet podoba. Czyli, że zmieniamy kolor ścian. Boże, nie, do końca nie pamiętam, jaki to był. No gdzieś chyba właśnie taki. Dobra, niech będzie taki, bo te wszystkie są prawie takie same. Podłoga też niech będzie jakaś. No nie, dobra, to już wolę tą. Ale nie, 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 nie tą. No, tą. Ale jeszcze jakiś dalej zobaczę.
Mm. No, ta, ta jest nawet fajna. Yy, szkoda, że jej nie można przestawić albo coś. No kurczę. No i, no i, no i... Hmm. Może dam jej tylko ananasa? Śmiejący się ananas. No ja chcę w ogóle ściągnąć te rzeczy. I myślę, że jak nie będą mi... I myślę, że jak zrobię już tak bardzo ładnie ten mój dom, to myślę, że będę też oddawać rzeczy do pokoju. Do pokoju, jeju. To mi się nie podoba. To też. I to. Dobra, zaraz do was wrócę. Dobra, a więc jestem i tak zrobiłam swój pokój. Nie miałam jakiegoś lepszego pomysłu. W ogóle mam trochę mało y, rzeczy do, do pokoju. Do kuchni. O, teraz mi się pokazało. Do kuchni i dlatego jest taka trochę najgorsza. Co to jest? Bo coś nie mam pojęcia. Dobra, zobaczymy. Co? Gdzie coś pisało? Zwierzak Staś urósł. Kliknij, aby zobaczyć jak. Dobra. Mhm. Właśnie. Bo ja, ja nie mogę się doczekać, aż urośnie mi yy, ten zwierzak. Szczególnie, bo jeszcze tamten pewien mi został. Yy, ponieważ on z tą piłką mi się niezbyt podoba. No i wtedy z dziewiątego będzie miał dwunasty. No to mi się nie opłaca. Jak ma być taki. Chociaż, się, chociaż chyba on będzie wtedy inny. Ale czterdzieści dwa tysiące. Wcześniej ile było? Dobra, mniejsza. Tutaj będzie czterdzieści trzy. To już musimy sobie odróżnić.
Kliknijmy to. Mm. Jest coś w gazetce? Nic nie ma. No to zapach. czterdzieści dwa tysiące. No dobra. Kochani, a więc ja myślę, że to na dziś już wszystko. Mam nadzieję, że dacie suba, zalajkujecie i że skomentujecie. No i oczywiście, że tam będziecie podawać innym, że to jest ten fajny kanał, jej, ten kanał jest fajny, czy coś tam. No dobra, żartuję, ale fajnie było, gdyby tak było. No ale mniejsza z tym, bo zaraz się rozgadam, a nam się tutaj czas kończy, a więc to było na wszystko. Tu był kanał. Nic mi się nie grało.